Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale Max Elektro. Kochani, obok mnie stoi lodówka. Wiem, że nie jedna, bo tych lodówek tutaj jest sporo, ale mnie zainteresowała właśnie ta lodóweczka marki Bosch. Kochani, może nie jest duża, ale nie zawsze rozmiar ma znaczenie. Przecież liczy się wnętrze. No zobaczcie, prawda? No dobra. Szczegóły już za chwilę, musicie obejrzeć ten materiał, w którym przedstawię Wam bliżej, bliżej poznacie, lepiej poznacie właśnie tę lodówkę marki Bosch. Moi drodzy, przecież nie w każdym domu jest potrzebna duża lodówka, prawda? Jeżeli ktoś mieszka w kawalerce, no tam jest mało miejsca, lepiej mieć mniejszą lodówkę. Jeżeli ktoś ma mniej liczną rodzinę, to w zupełności ta lodówka marki Bosch wystarczy do przechowywania żywności, produktów spożywczych, które długo będą świeże i długo będą mogły być przechowywane właśnie w lodówce. Słuchajcie, to lodówka Perfect Fit. Co to oznacza? Że może stać przy ścianie, może stać przy meblach, ponieważ jej drzwi otwierają się o 90 stopni. Zobaczcie, one się tutaj całkowicie otwierają, a więc nie ma problemu, jeżeli nie macie dużo miejsca w kuchni, ta lodówka się Wam tam zmieści. No to pamiętajcie, Perfect Fit. Kolejna rzecz, No Frost. Co to jest No Frost? No Frost ni mniej, ni więcej oznacza koniec rozmrażania ręcznego. Nie musicie się o to martwić. Ta lodówka dba o to, żeby nie pojawił się nigdzie szron ani lód, żeby zamrażalnik był zawsze dostępny i żeby szuflady, które są w zamrażalniku, nie przymarzały, prawda? Żeby mrożonki nie pokryły się lodem. No, No Frost zawsze się przydaje, a właśnie w tej lodówce mamy No Frost. Moi drodzy, nierównomierne chłodzenie może mieć wpływ na smak Waszych produktów w lodówce, może skrócić także czas ich przydatności do spożycia. Ale uspokajam Was, nie z tą lodówką marki Bosch. Tutaj mamy system Multi Air Flow, a więc to oznacza, że powietrze jest równomiernie rozprowadzane, oczywiście chłodne powietrze, na wszystkich poziomach, zarówno chłodziarki, ale także zamrażarki. To ma wpływ oczywiście na trwałość produktów, ale też oszczędza nam energię, bo skraca czas chłodzenia. Może ta lodówka na zewnątrz nie wydaje Wam się duża, ale zobaczcie, ile ma miejsca w środku. Bez najmniejszego problemu zmieściłem w środku arbuza.
Oczywiście ma 1, 2, 3 półeczki i szufladę. Szufladę można powiedzieć troszeczkę magiczną, bo to szuflada z systemem, z technologią multibox. Na czym polega, o co chodzi, jeżeli mówimy tutaj o tym multiboxie? To specjalna szuflada przeznaczona do przechowywania owoców i warzyw. Szczególnie te większe, takie jak spora główka sałaty, będą mieć wystarczająco dużo miejsca. Ja tu nawet zmieściłem, zobaczcie, dwie sałaty. Tak, tutaj naprawdę ten multibox jest bardzo ciekawym rozwiązaniem, ale to oczywiście nie wszystko. Przejdziemy na chwilę do zamrażalnika. Tu mi się naprawdę spodobała jedna bardzo fajna rzecz. Easy Access to taka specjalna szuflada, która ułatwia nam dostęp do produktów, które mamy w zamrażalniku. Ona jest pierwsza od góry. Poza tym jest tu naprawdę bardzo dużo miejsca, bardzo dużo przestrzeni. Jeżeli chcecie zamrozić coś większego, to także się tutaj zmieści. W zamrażalniku oprócz tej szuflady z Easy Accessem mamy jeszcze dwie kolejne, a więc ten zamrażalnik jest naprawdę bardzo pojemny i będziecie mogli tam zamrozić wiele, naprawdę wiele produktów. Czego potrzebujemy jeszcze w dobrej lodówce? Dobrego oświetlenia. Słuchajcie, Bosch zastosował tutaj oświetlenie LED, a więc to jest oświetlenie energooszczędne, znajduje się u góry, daje mocne, fajne, jasne światło, które bardzo dobrze oświetla całe wnętrze lodówki, ale jednocześnie też nie razi w oczy. Zobaczcie, zresztą wszystko pięknie widać, co znajduje się w tej lodówce. Jeżeli chodzi o regulację temperatury, odbywa się to w bardzo prosty sposób. Chłodziarka w środku, mamy pokrętło i ustawiamy sobie odpowiednią temperaturę, mamy cold, extra cold i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jest także temperatura pośrednia, natomiast tu u góry mamy sterowanie temperaturą zamrażalnika. Mamy minus 24, 22, 18. Kochani, czasami oczywiście warto wybrać też tryb eco. On znajduje się tutaj, no bo lodówka pracuje 365 dni w roku przez 24 godziny na dobę. A kiedy włączymy tryb eko, lodówka sama ustawia optymalną temperaturę i dzięki temu oszczędza pobór energii elektrycznej. Mamy też super mrożenie. Z super mrożenia warto skorzystać wtedy, kiedy mamy nowe produkty, które chcemy włożyć do zamrażalnika. One mają oczywiście wyższą temperaturę niż te produkty, które już znajdują się w zamrażalniku, a więc jeżeli nie chcemy, żeby to, co znajduje się w zamrażalniku, no nie wiem, straciło smak, zmieniło smak albo po prostu szybciej się zepsuło, bo się troszeczkę rozmrozi, warto wykorzystać super mrożenie. Wkładamy te cieplejsze produkty. Przy supermrożeniu ta temperatura jest natychmiast obniżana i te nowe produkty są zamrażane. A jeżeli zdarzy Wam się kiedyś otworzyć lodóweczkę i niedokładnie ją zamknąć, prawda, ona pozostanie otwarta, jest źle zamknięta, nieszczelna, to spokojnie, spokojnie, za chwilę będziecie musieli podnieść swoje 4 litery, podejść do tej lodówki, bo włączy się alarm. Alarm niedomkniętych drzwi po to, żebyśmy oszczędzali energię, żeby produkty się nie zepsuły, a więc kiedy włącza się alarm, pamiętajcie, należy podejść do lodówki i dokładnie ją zamknąć. Jak na dobrą lodówkę przystało, sporo miejsca mamy także Zobaczcie. W drzwiach lodówki, prawda? Jest tu naprawdę dużo miejsca, bez żadnego problemu włożycie tutaj sporej wielkości butelkę z jakimś napojem, mleko, soki i tak dalej, i tak dalej. Jest miejsce na jajka, można tutaj położyć sery, no co tylko chcecie, tak żeby maksymalnie wykorzystać pojemność tej lodóweczki. <clears throat> Kochani, jeżeli chcecie kupić tę małą, zgrabną lodóweczkę Perfect Fit, między innymi oczywiście, to zapraszam Was do jednego z ponad 430 stacjonarnych sklepów Max Elektro, ale możecie także skorzystać z ich sklepu internetowego. Podam adres, tak dla przypomnienia, www.maxelektro.pl. A my widzimy się już niedługo z kolejnym urządzeniem, które można kupić w sieci sklepów Max Elektro. Do zobaczenia, cześć!